Idę se siedzieć tutaj. Czekamy, jak ktoś odwali PPG. Znając życie, to się często zdarza. W miejscu żerowania Mandzia, Mandzia, Patmaz. Mandzio wybiega, dziwne. Patmaz wybiega, biegnie w dół. Patmaz wraca, Graf biegnie w dół. O kurwa. Ale to było dziwne. Graf znowu biegnie w dół? Czy oni robią kółka jakieś? Czy oni robią kółka? Patrzcie na Mandzia, patrzcie na Mandzia, no coś nie tak jest z Mandziem, co nie? Graf znowu z prawej biegnie? Ile razy Graf już biegł z prawej? Co jest? 4, ja widzę czwartego Grafa! Czy wszyscy są tu Grafem? Zróbcie klipa, to jest śmieszne. <laughs> Graf znowu biegnie z tego domu. Co chwilę Graf wtedy se przebiega. Aż muszę go spytać, jaki miał ród. Co nie, bo aż mnie to ciekawi. I znowu Graf. Bardzo mnie ciekawi, co Graf robił w tej rundzie.
Ja tylko powiem, że mamy janitora, jedyną dwójkę, która biegała, to Navcia Karigoda. Nie oskarżam ich, tylko zgłaszam, żebyście byli uważni na ciała.
Ja byłam w labie większość czasu, ale na samym początku byłam w adminie
Graf, powiedz mi, jaki ty miałeś...
Ja, dzień dobry, halo, co?
Graf, Jak ty się ruszałeś?
Mandzio, gdzie zniknąłeś?
Słucham?
Gdzie poszedłeś?
Ja jak się ruszałem, Vitals Admin, szukam ciała.
Teraz jestem w elektryku.
Vitals Admin, szukam ciała.
Ale wyszedłeś z lewej strony?
Mhm. A Mandzio, a ty jaki miałeś ród w tej rundzie?
O, no ja też chcę poznać.
Poszedłem do laba, 4 okrążenia, załączyła mi się muzyczka z Mario Kartów. Następnie poszedłem sobie do storage'a, napełniłem sobie prawe paliwko, napełniłem sobie lewe paliwko.
Kłamie! Dobra, kłamie.
Poczekaj, poczekaj, ja mam pytanie, kto...
I wszedłem do elektryka.
Mandzio,
Niestety, kłamie. Mandzio jest impostorem prawdopodobnie.
Ja nie widziałem, jak ty z laba wychodzisz, Mnie to zastanawia.
Nie robił paliwka, nie robił paliwka. To tak, uwaga, Mandzio, ja byłem inżynier, byłem w wencie, Mandzio nie robił paliwka na 100%. To jest kłamstwo.
A, no to Graf też się wentował. To...
O, a Bladii, może powiesz mi...
A Grafa mijałem w ogóle chyba 4 razy. Łapiecie, że Grafa mijałem 4 razy, przebiegał z lewej, z prawa?
Bladii, Bladii, Bladii.
No. No co, Mandzio? No co?
Zrób zdjęcie sobie nago, jak się wypinasz, po czym przyklej na ścianę, weź rozpęd i sobie wbiegnij głęboko w dupę.
<laughs> No niestety, Mandzio, złapaliśmy cię, złapałem cię. Co, trzeba było nie kłamać, tylko wymyślić coś mądrzejszego.
Bladii, Prośba.
No.
Ja bym chciał wymyślić coś mądrzejszego, Bladii.
Liczby w szóstek, bo tak widzę, że lubisz kolować różne rzeczy.
Co?
Bladii 100%
słowami, a nie siema, jestem w wencie.
Mandzio swoją drogą miał też
Mitrix, ja mam tylko
Dobra, Bladii, czekaj, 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 mamy mało czasu, zejdźmy.
swoją drogą. Ale Mandzio jest jednym impostorem, bo kłamał, co teraz?
Impostorem, nie skłamałem nic.
Skłamałeś, skłamał.
Daj powiedzieć.
No mów.
No.
Nie moja wina, że Bladii woli mówić o
Bladii, ty jesteś, ty wentowałeś i jeszcze Patka powiedziała, że Graf wentował. To mnie bardziej interesuje niż Mandzio.
Nie wentowałem.
Jestem praktycznie przekonana, bo byłam na Witalsach.
Przycisk, bo się nie dowiemy. Tak już.
Nie, no dobra, zagłosujcie na Mandzia, bo kłamywał teraz, no. Ja bardzo dziwny ruch swoją drogą.
Mam pytanie, czy
Nie zbiegałem w dół.
Nie, to rozmowa.
Graf, jestem praktycznie pewna, że
Nie zbiegałem w dół, nie wentowałem ani razu.
Ale czemu
Ja mam dzisiaj dziwne wrażenie, że każdy jest w nie?
Ale dlaczego nie ma skipa w ogóle?
No dlatego, że Mandzio okłamał was wszystkich, miał dziwny...
Ale Że się Navcia z Karigodą nawet nie wypowiedzieli?
Wchodzi do...
Ja się nic nie powiedziałem.
No to oni są parą impo, bo razem biegali pewnie.
Jezu, Graf, nie wytrzymam z tobą dzisiaj.
No, bo mam sokoli wzrok.
Sokolą dupę masz.
Nie, to Bladiego, po tym jak nią wbiegł.
No niestety, Mandzio, złapałem cię i tyle, no trudno. Musisz lepiej to przepracowywać, swoje zbrodnie. Kłamczuszku. <laughs>
Siema.
Hej, bałam się Bladiego.
Dziękuję, wpadka. Porozmawiajcie w końcu.
Brawo.
Dobra, więc zaraz poczekajcie, dajcie nam powiedzieć teraz.
dla
No.
Powiem pierwsze oskarżenie, które padło w tamtej rundzie, że ja biegałem z Navcią. Nie wiem, w których miejscach nas widywaliście tak dużo razem, bo na samym końcu tak naprawdę wbiegłem z Navcią do Specimen Roomu, ale wcześniej robiłem rakietkę, dobiegam do drzwi i Navcia tam stała. I wbiegliśmy do Specimen Roomu. Przez całą rundę nie wiem za bardzo, czy żeśmy biegali razem, więc nie wiem skąd to oskarżenie. I tylko tyle chciałem powiedzieć. Teraz możecie swoje
To znaczy Mitrix nas mijał faktycznie, jak szliśmy do specimena, ale ja przebiegłam tak naprawdę praktycznie połowę mapy i najpierw byłam w adminie i tak dalej, a dopiero potem poszłam do meda.
no, ja wbiegłem na rakietkę.
Dobrze, to odbiję moje oskarżenie, poczekaj Karigoda, oskarżenie jest na takiej zasadzie. Sprawdziłem witalcy, nie, wszyscy żyli, wbiegłem do specimena, minąłem się z Nexe, wybiegłem do laba, widziałem waszą dwójkę, idę na witalsy, jest ciało schowane. Więc po prostu na tej podstawie skolowałem was jako potencjalną dwójkę i chciałem dowiedzieć się reszty. Niestety Bladii
Czy możesz Mitrix powtarzyć, jaka to jest dwójka, żebym mógł zapamiętać?
Navcia i Karigoda widziałem Na końcu
Dziękuję.
I też nic nie gadali na poprzedniej.
rundy, że biegną razem.
To ja mam coś do powiedzenia.
No bo się darliście, ja nie będę się darła.
No bo skoro Mandzio kłamie...
Istotne, Bo, nie, nie jest istotne, ponieważ ty skolowałeś, że Mandzio skakał po wentach, a wpatka
Jak nie jest istotne? Istotne jest.
Bladii,
skolowała,
Mówiłem, że skakał po wentach, tylko że kłamał. No. Mandzio nie robił paliwa, Mitrix, to jest oczywisty dowód.
Stałem przy wpadce, miałem ściskać.
Mam informację ważną, mogę 10 sekund?
Dziękuję za 25 zł.
Być może był to błąd, ale Karigoda się probably jeszcze teraz w tej rundzie zaswapował na mnie, w sensie, że...
Dziękuję bardzo serdecznie, Darka. Piąteczka dla ciebie!
Pozdro.
Dobra, zagłosujmy. Mandzio w żywe oczy kłamie, nie robił tego paliwka, nie wiem, no dla mnie to jest oczywisty dowód.
Ale to mógł być timer, dlatego ja skipuję. Po prostu mówię.
Ja na Karigodę.
Karigoda był na
Nie wiem, no ja głosuję na Mandzio.
Ale czemu wy na Mandzio głosujecie?
No jak to? Dlaczego mi powiedziałem ci czemu?
Nie wiem, powinniśmy...
Czego nie rozumiesz?
Bladii ma eksę.
Nie, nie mam eksę. To ja naprawiam.
Najgorsze jest
Najgorsze jest to, że mam rację. Pamiętajcie.
Najgorsze jest to, że ten inżynier pewnie, kurde, naprawdę nim jest, ale jest debilem ślepym i tyle.
Może wszyscy sprawdźmy sobie przy przyciski na dolnej prawej.
No, kurde, wyczaiłem go i tyle. Kurczę. Rąbaniec jeden, kłamczuszek. Graf może być jesterem też. Nie wiem, robił kółka po prostu. A Graf teraz nie żyje. Uuu, ciekawe.
Ciało w adminie. Diabeł zgłosił, ja wbiłem w tym samym momencie.
Było wcześniej już.
Mandzio nie był impostorem, Bladii, też mi się tak wydawało. W sensie, Ja też na początku miałem podejrzenia co do niego, ale nie pasowało to do fragów, które były.
tak? A może był jakimś glitchem w sumie.
No i bardzo dobrze, że skipnęliśmy. Tylko nie wiem, dlaczego wszyscy próbowali na Mandzia głosować.
Nie wszyscy, przecież nie został wygłosowany.
Czekajcie, Słuchajcie, teraz jest dwie osoby
Głównie ja próbowałem.
Bo masz egzę.
oskarżające. Wpatka oskarżała Grafa i Graf nie żyje, Bladii oskarża Mandzia i Mandzio nie żyje.
Nie mam
Jak to rozwiążemy w tej sytuacji?
A ja oskarżałem was i żyję.
Nie, ja nie oskarżałam, tylko ja się zastanawiałam, czy on nie jest inżynierem, bo miał taki movement jak inżynier, bo wydawało mi się, że po prostu nie było możliwości, żeby był za mną gdzieś za plecami przy bibliotece, a potem ja sobie idę od razu na Vitalson, na Medbaya, on sobie wybiega z Medbaya. Dlatego mnie to zdziwiło i byłam przekonana, że on po prostu powie, że jest inżynierem czy coś takiego, więc się zdziwiłam. Tym bardziej, że ja pobiegłam teraz razem z Grafem do dekontaminacji i ja teraz robię pobieranie i musiałam robić dwa razy, bo mi Time Lord przerwał i Grafa już nie było, w sensie musiał się cofnąć w takim razie, tak, do admina, a wchodziliśmy razem do tego.
Ale co, widziałeś wpadkę, jak Graf skakał po wentach, tak?
Nie mówię, że widziałam, tylko że mówię, że niemożliwy był dla mnie niemalże ten movement. Może jakimś cudem był tak szybki, że przebiegł, a ja go nie zauważyłam. Jest to możliwe, tylko wydawało mi się, że po prostu jeżeli był jakby przy bibliotece... Zajmujesz mu czas w ogóle, Bladii.
Dobrze, to ja tak powiem. Ja zostawiam, że Karigoda Navcia i...
No właśnie, nie wiem czemu cały czas Bladii... To teraz ja szybko coś powiem. Bladii, czy skakałeś przy wencie przy rakietce?
Skakałem.
Okej, to Okej, czyli ty claimujesz
Mitrix, a dlaczego?
Słuchaj, Nexe, zanim wbiegliśmy do specimena, nie było żadnych ciał.
inżyniera teraz przy tym wszystkim?
Wybiegliśmy oboje ze specimena, jest ciało schowane, tylko Karigoda i Navcia byli razem, mogli zabić w labie i schować. Tylko takie mam podejrzenia.
Wiesz, Mitrix, że nikogo nie spotkaliśmy oprócz ciebie tam.
Ale słuchaj, Navcia, Bladii się kłóci z Mandziem, którzy są czyści, Wpadka z Grafem, a Nexe i Diabeł nie wiedzą, co się dzieje, więc zostajecie mi tylko wy.
No, ale ja ci tylko mówię. Ale ja ci tylko mówię.
No ja doskonale wiem, co się dzieje.
Teraz biegaliśmy dużą część rundy we dwójkę i są dwa kile i Diabeł zaraz jedno.
Ach. O, miło. Miło ten, Nexe, ty mi dałeś tarczę? Nice. Dobra, idziemy zapolować w takim razie. Na nafcie albo na karigodę. Dobra. Chodź tu, smakowity kąsku. Kari, kari, karigutku. Chodź, chodź. Karigoda. Karigoda, jest i on, Diabeuu. Jest i on, Diabeuu.
O, dziękuję, jak ktoś go zabił.
Ciało Karigody nad tym paliwkiem. Wbiegłyśmy razem z wpadką na nie.
Czyli Karigoda... Mamy szeryfa...
W sumie nie wiemy, czy mamy szeryfa.
No właśnie.
Nie no, Bladii jest jesterem, nie? W sensie...
Nie jest jesterem, nie jest. Wpadka, nie myśl, że to Bladii. Go dalej z myślami.
No bo chodzi o to, że zachowuje się jak pajac cały czas i już nie mam siły na to.
Nie, po prostu źle oskarżył Mandzia, to jest nic nowego, to nie jest Bladii.
Wbiegł do nas ten, my sobie otwieramy drzwi, wbiegamy na weapons, on sobie stoi, robi trzy okrążenia przy nas, biegnie dalej, zachowuje się jak jakiś pajac, nie wiadomo co od nas chce. Mam taką ochotę go wygłosować za nic po prostu.
No daj spokój, wpatka, no. Daj spokój, no.
Dobra, wpatka, dalej myślami, nie, zmieńmy temat, zboczmy z Bladiego, bo to nie jest Bladii.
Mitrix, na kogo ty zagłosowałeś?
Go dalej.
Ja skipnąłem, uważam, że jest jeden impostor Navcia.
Aha!
No.
Całą gierkę jestem czysta tak naprawdę.
Ja rozumiem, Navcia. Ja rozumiem, ja tylko mówię swoje podejrzenia, ja słucham tylko waszych rozmów. Przykro mi, Navcia, nic mnie na razie nie
Tylko wpadka.
Nie wiem,
przekonuje.
Cicho, cicho, poczekaj.
mi się wydaje, że
Navcia, nikt nawet nie
A mi ty
Wpadka.
wspomniał, że widział się w dwójką, że ktoś biegał.
byłeś. No.
No przykro mi, a ciało zostało schowane.
Wpadka, ty cały czas byłaś z Navcią, cały czas?
To w tej rundzie tak. Nie odstąpiłam jej na krok.
Cały czas byłaś razem.
Tak, cały czas.
Tak, cały czas. A jedyną osobą, która tak strasznie
Siedziałam jej w dupie całą rundę.
Ej, a może one są loversami?
ciśnie i oprócz tego skipuje i do tego jeszcze Mitrix cały czas gada o tym, że ja jestem impostorem, to jest
Tak sobie myślę teraz.
Tylko napominałem.
klasyczne gadanie Mitrixa.
Ej, wiesz co?
Napominałem.
A jeśli
Ale
Bladii, mogę?
wpadka...
nie żyje Karigoda
Mogę?
No, mów, Nexe.
teraz.
Ale słuchaj, ja tylko powiedziałem to na początku, potem była kłótnia, ale poczekaj, Nexe, nikt z was net nie skolował, że ktokolwiek widział kogoś w
No zamknij mordę. 20 sekund.
Dobra.
parze, tylko ja skolowałem.
Daj powiedzieć Nexe.
Dobra, ja mówię to do Bladego i Diabeła, bo ja wiem, że oni są czyści. Mi się wydaje, że możemy mieć i dwóch impostorów, jednego glitcha. Glitchem może być wpatka, duo... Znaczy nie, glitchem może być Mitrix, a impostorami może być i wpatka i Navcia.
No to go Mitrix.
Ja głosuję na Navcię.
Nie, Mitrix może być fakt... O.
Albo Mitrix. A mamy Majora, okej.
Powodzenia.
Ale...
A jeśli są lowersi? Wpadka i Navcia?
Ale wątpię, żeby Mitrix jako impostor oskarżał też Navcia jako impostor. A, dobra.
Co teraz? Co teraz zrobisz? Zabijesz mnie, kiedy mam tarczę? <laughs> Nie sądzę. Nie sądzę, żebyś była w stanie to... O kurde, spierdzieliła. No i co teraz robisz? I co? No właśnie. Czujesz? Czujesz to? Czujesz to? Nie możesz mi nic absolutnie zrobić. Tak, jestem zbyt potężny. Chyba że spadłaby mi tarcza. Ale jestem zbyt potężny. Oj, tak, tak.
Bladii, kto obok ciebie teraz?
No cały czas Navcia biegała.
No to...
Ja powiem tak, 3 rundy stałem na dropshipie i zabiłem Karigodę i dostałem wołta. Nice.
No złapaliśmy cię na tym, Mitrix. Że ten...
No, nie
Nie no, Mitrix, jaki to jest
Czekajcie, zanim Navcia.
Chodzi w labi faktycznie?
Bladii, ty ślepy pajacu, widziałeś mnie, jak robiłem paliwko, obejrzałem twojego VOD.
<laughs>
A ty byłeś szeryfem, Mitrix?
Słuchajcie, on ma obsesję, on ma obsesję. Zaczyna się runda, wybiegamy z dropshipa, Bladii, o, Mandzio biegnie tam, podejrzane, co nieciekawe, dobrze, schowajmy się tutaj, miejsce, żerowanie Mandzio. O, patrzcie, Mandzio wbiega, Mandzio wybiega, o, bardzo podejrzane, ciekawe, co Mandzio knuje, Mandzio to pewnie teraz idzie, no chłop po prostu obsesję ma.
Mogę coś powiedzieć teraz?
Nie mogę, po prostu
pierwsze...
Jestem impostorem.
Ja też.
O, ja też.
O, a kim ja jestem?
Chodź, idziemy zabijać.
Nie uwierzysz. <laughs> No nie, pierdzielę to. Idę sobie. A może... A zresztą. Dobra, no chodźmy do tego specimena. Karigoda, jak mnie tutaj zabijesz, to cię palnę po prostu. Jak ty mnie kurde zabijesz tutaj, nie wiem, może poczekajmy na kogoś innego. Ej, chodź ktoś ze mną, bo jak mnie tutaj romniesz...
Wpadkę.
Co się stało, Mandzio? O co chodzi?
Janusz Korwin-Mikke mówi, złodziejom ucina się ręce.
O co chodzi, Mandzio?
Mnie.
O co chodzi?
Okłamałeś mnie.
Złodziejom ucina się ręce. I tyle. Janusz Korwin-Mikke tak mówił.
To mamy Dwóch wyklirowanych, skip.
no nic. Dobra, no to dwóch mamy czystych, to teraz może skipnijmy wszyscy i grajmy dalej.
Skip, dlatego ją wywalmy.
Wiesz co,
Oczywiście jestem za wywaleniem wpadki.
Nie umiesz się bawić.
Nie, Mandzio, pobiega sobie jako crewmate, będzie dobrze.
Nie wiem.
Mitrix, złodziejom się ucina ręce i tyle, po prostu.
Ja wiem, ale... Właśnie tak...
O kurde! Ale...
Mandzio, ja dbam o twoje dobro. Dbam o twoje dobro.
Wyrzucić.
Ej, idziemy sobie.
Dobra, ciekawe kim jest w takim razie. Ciekawe kim jest w takim razie wpatka. Myślicie, że jest tym? Ja abstajnowałem, prawda? Chyba tak. No i tak by nie został wygłosowany, bo był słab. Znaczy, ta byłaby wygłosowana. Znaczy, ten. No, a jestem majorem. Wpadkę chyba spaja po prostu ma. Ciekawe. Ciekawe, czy to prawda, czy półprawda. Wpadka, jesteś spajem? Mówisz? Jeszcze Mandzio jest czysty, ale gdzie go znaleźć? Nie wiem. Chodzić do specimena trochę niebezpieczne, ale wejdę. <gasps> Ach, to tylko Diabeuu i kucu we własnej osobie, siemanko! Co tam u was, ziomaczkowie? Co ukrywacie przede mną jakąś mroczną tajemnicą, na przykład zabijalność mnie? Czy wy chcecie mnie zabić?
To nie AB.
To nie Mandzio.
Okej.
To nie ja.
Sorry, zwróciło mi się coś.
Nawet przez
To nie Kucu i nie Bladii.
To nie ja.
Poczekaj, czyli...
Chyba wpadkę trzeba wygłosować.
No zagłosujcie na mnie.
To tak, wpadka jest czysta, więc nie wygłosowujmy wpadki. Generalnie i Mandzio i Ebi, co, cały czas razem chodziliście?
Oczywiście. Krok w krok.
Nie, mów tak Gabi, bo cię wyciszę i nie odciszę już nigdy.
Kurde, ej, coś mnie cofa, coś mnie cofa.
No
Chyba będę żygał.
A Diabeuu i Kucu, wy też cały czas razem chodziliście?
Nexe, ty za nami jeszcze chodziłeś.
Tak jest.
Tak, oni też chodzili razem.
Mitrix, gdzie jest ciało?
W medyku. O kurwiks.
Co się stało?
Do medyka wbiegał
Do medyka wbiegał diabeł i Kucu, kiedy
Tak, razem ten.
Nie, w sensie...
A kogo to było ciało?
Karigody.
W medyku był również Mitrix jeszcze. No właśnie.
Ma 20 sekund to ciało równo.
Okay.
No to my na pewno dłużej byliśmy niż 20 sekund na dole.
Ale ono nie leży.
Oj, myślę, że wydaje, że mogło się zgadzać.
Oj.
Nie.
No, zdążyłem zrobić, przyjacielu, Simon mówi, a Simon mówi trwa dużo dłużej aniżeli 20 sekund.
Albo to są impostorzy, albo na przykład...
Mam megafon. To na 99,9 w tym momencie jest szeryf, bo szukałem supera, ale go nigdzie nie było w medzie, ani się nie otwiera dekontaminacja.
Słuchamy, Mitrix.
Więc jeżeli nikt nie wybiegał w czasie 20 sekund, to raczej to był szeryf, który po prostu se ze mnie strzelił tak o jakiejś z dupy. Bo Po prostu bieg, mijaliśmy się na łączeniu tam, gdzie jest temperaturka i laby, upadł i myślałem, że to super pobiegł w prawo.
Co?
Nie odpaliła się ani dekontaminacja, ani się nie schował na skanie, nie schował się przy kiblach, więc mógł jedynie wybiec, ale jeżeli to 20 sekund, to wątpię, że to był super, tylko szeryf się zabił.
Wiecie co? Jeszcze z czasem pasowałoby to, jakby to był Nexe, bo Nexe z nami był na paliwku, jak napełnialiśmy, po czym sobie wybiegł i już nie wrócił do nas, zatem to też by się pasowało, bo to było 20 sekund temu, jak on wybiegł sobie.
No,
O, Mandziu,
A Navcia zginęła.
Ale nie głosujcie, bo to ostatnie 10 sekund.
Poszedłem w lewo, Zostawcie mnie, ja wam coś powiem później.
Okej.
O, Nexe nam zdradzi tajemnicę.
A, czyli... O, super, tajemnica.
Nie swoimi słowami.
Tajemnica!
Tajemnica supera. Nexe.
Już w kinach.
O, to zaraz po tym sequelu o gościu, który był w saunie 2.
Fakt faktem, dużo osób się ten trzyma razem. Fakt faktem, co wy tu robicie, gałganki? Gdzie, dokąd biegacie? Co zmierzacie? I Mitrix mógł rąbnąć. Mógł. Dobra, porobię trochę tasków. Dawno nie robiłem, więc dla odmiany mogę trochę porobić. Chyba że zginę nagle w tajemniczych okolicznościach. Tutaj nikogo nie ma, ale jesteś na kamerach, co ciekawe. Zostało mi w ogóle ostatnie dwa zadania. W sumie jak na to, jaki jest complete tasków, to słabo reszcie idzie, tak jakby się zastanowić. Mitrix biega, biega, Mitrix. I wskoczył do Venta, czyli claimuje w tym momencie ten inżyniera albo wświruje pawiana. Inżyniera już raz naprawiał, więc coś fizycznie musiałby tam być wtedy. I Mitrix znowu się pojawił. Mógł co prawda naprawić, ale co jest z resztą nie tak? Robię sobie zadanko. Zostały mi w sumie dwa zadanka, które są obok siebie.
Mamy janitora.
Mamy, no.
Okej.
Ewentualnie Nexe był altruistą i się wskrzesił kogoś, i to był impostor wskrzeszony.
Jeśli chodzi o ludzi chodzących razem, no to Diabeuu i Kucu przecież cały czas. Diabeuu i Kucu przecież cały czas razem chodzą.
Ja teraz w ogóle nie widziałem praktycznie Kuca przez całą rundę, stary.
Ja chodzę z Mandziem cały czas.
Nie, byliście w adminie razem przez
No, cały czas Diabeuu i Kucu cały czas chodzą razem.
Przez chwilę Tak, ale później się Nie. W tej rundzie Kucu odbiegł w prawo na samym początku, ja pobiegłem w lewo. Najpierw pobiegłem do O2, później sobie pobiegłem przez góry, przez elektrykę i pobiegłem w prawą stronę.
Ja to w ogóle
W tym momencie znowu skoczyłem w specimenie, bo wcześniej miałem jeszcze jednego questa do zrobienia w specimenie.
Ale coś jeszcze robiłeś, diabeł, w tej rundzie.
Jeszcze ty byłeś Mitrix z Kucem w elektryku i Kucu długo nie zapalał światła.
Może nie pamiętam tego.
Dlaczego Kucu długo światła nie zapalałeś? Znaczy tak dosyć długo jak na...
nie, Wszedłem i naprawiałem.
Że byłem na kamerach przez chwilę, jeżeli o to ci chodzi.
o, tak, Na kamerkach, to prawda.
No a Kucu był wtedy...
No to przez elektryka i przebiegałem, to wszedłem na chwilę, ale to dokładnie sekundeczkę byłem.
Ja wbiegłem do elektryka i właśnie Kucu to stanu wybiegał, dopiero naprawił co. A jak mówisz, że długo stał, to... No ja tylko mówię, że jest janitor, ewentualnie altruista wskrzesił impostora jakimś cudem, ale wątpię, bo moim zdaniem Karigoda się nie zabił, więc chyba po prostu janitor go schował.
Ja wam powiem generalnie tak.
Więc w tym momencie Mandzio zajebim śmierdzicie.
Gdyby w tej rundzie tylko był jakiś potężny inżynier, który by naprawiał te wszystkie sabotaże, ale niestety żadnego takiego nie ma.
nigdy w życiu.
I te biedne wenty przy komunikacji zostały nieoczyszczone cały czas. Potężna ręka Bladeusza próbowała tam sięgnąć, ale wystraszył się za bardzo i wrócił się do nas.
Taki jestem właśnie. Taki jestem.
Szkoda, że żaden potężny tutaj zawodnik nie próbował naprawić tych wentów.
Potężny zawodnik.
Szkoda, szkoda.
Ajaja.
Dokładnie, też mi z tego powodu bardzo
Ajajaj.
Gdyby ktoś tylko swoim mięśniem i brodą mógł przeczyścić dokładnie te szyby kanalizacyjne.
smutno.
No to teraz chyba jest jakieś nawiązanie do mnie. Ja mam tylko gówno. To, że mam gówno na głowie, to nie znaczy, że czyszczę kanalizacyjne wenty.
Onurkuj.
No właśnie, ty nie czyścisz, ty brudzisz.
No, w sumie dużo tasków nie zostało, więc wiecie jak jest, to nie?
No i masz kopa w łeb. I.
O nie, kucyku, z tobą nie idę. Ciebie to pierdzielę. Dobra, ostatnie dwa zadania zostały. Myślicie, że ktoś mnie zabije podczas robienia tych dwóch ostatnich zadań? Oj tak. To jest ten moment, kiedy się umiera. Idę do specimena. Pierdzielę to. Idę do specimena. Pierdzielę, ja się nie bawię w takie klocki. Ja nie będę ryzykować swoim życiem, swoją egzystencją. Dla paru tych. No i zostaję tutaj. A może nie? A jakby ktoś chciał tutaj wejść? Tędy? O, nie musiałem. Dawno nie zrobiłem wszystkich tasków, tak a propos.
O kurczę.
O kurczaki, co się dzieje, wpadka? O co chodzi?
Musimy mieć jakiegoś impostora, który ma umiejętność skakania po wentach. I tym impostorem nie jest.
O kurde.
Na pewno tego fraga nie zrobił Diabeuu oraz nasze słodziaki nie zrobiły tego.
O!
Czyli...
Ale nie wiemy nic o Bladim ani o Kucu.
Jest?
No właśnie.
Znaczy Kucu był w elektryku jeszcze niedawno.
Nic nie wiemy o mnie.
A o Bladim nie wiemy nic.
Dlaczego wydaje ci się, że tego fraga zrobił ktoś, kto potrafi skakać po wentach?
Absolutnie.
Ponieważ stałam na adminie, no i wydaje mi się, że Mitrix był tak zwanym inżynierem albo czymś podobnym, bo wskoczył sobie do wenta, tak myślę, bo nie mogłam go znaleźć potem. I jak stałam na adminie, Potem idę sobie na witalsy, wracam, a on leży przy wencie, normalnie poturbowany, przy tym w bibliotece, wiecie, tam gdzie się czyta rzeczy. Ja wiem, że wy w trójkę mieliście takie bardzo urocze spotkanie tam wysoko.
To prawda.
O, tak, tak.
Kucu stał w elektryku, nie wiadomo...
Szczególnie, że księżniczka Diabełek przyszła do nas.
Kucu stał w elektryku, nie wiadomo po co, mimo że światło zostało naprawione w sekundę przez inżyniera. Ale stał sobie tam, może chciał tam po prostu.
Download robiłem nad elektryk. Mogą coś tak zbugować.
No, może tak, może tak. Ale Bladiego?
No, dokładnie.
nie do końca wiem, co się z nim działo. No.
Nie wiadomo, co się ze mną działo przez całą rundę. Gdzie mogłem być? Mogłem być wszędzie. <laughs> No, nie wiadomo.
Także, no nie wiem,
Seems like Jester talk, ale on tak robi zawsze.
No.
Dobrze, to zagłosujcie na mnie, nie martwcie się niczym.
Dobrze.
Generalnie powiem wam tak. Ja skipuję. Zostało, nie wiem, 5 zadań do zrobienia może.
No to też prawda.
Nie no, jakie 5 zadań? Ja nie zrobiłam żadnego jeszcze.
No to pora wziąć się do roboty.
Ja się boję się na Bladiego zagłosować.
O! Ale że Kucu?
Skip na Kucu jednak był.
Nie, to Bladii zadecydował. Potężny prezydent Bladeusz.
Co?
<laughs> No nieźle.
Jednak był skip na Kucu. Nie wiem, czy Kucu był, ale chciałem kogoś wygłosować. Miałem taki kaprysiks. Co tam wpadł? Miałem taki kaprys, mówię, a dawno nikogo nie ten. <laughs> Dawno nic nie zrobiłem. Najlepsze, że wszystkie taski już zrobiłem. O cholera. Uuu, <laughs> spierdzielamy stąd! Odwrót! <laughs> Chciałbym z wami pogadać. Kto nie zrobił tasków, przyznać się!
To
A co kliknąłeś, Bladii?
A bo chciałem pogadać, to nie zrobił tasków, dlatego byłem ciekaw.
Ja nie zrobiłam.
Czemu wpatka nie zrobiłeś tasków?
Wszyscy wiemy, jak się kończy niezrobienie tasków.
Trzeba ją wywalić.
No, niestety wyrzuceniem diabeła, no niestety.
No, chyba, Mandzio, musimy zadecydować tutaj równomiernie.
Nie mamy innego wyjścia.
Niestety.
Nie.
Woda.
Kurde, czemu go wygłosowaliście?
Nie mam pojęcia.
Zbieg okoliczności.
No.
Po co? Było fajnie.
Ej, słuchajcie, za mnie wchodzi Blaki, dzięki za gierkę dzisiaj.
Kucu, ty byłeś, Kucu był im...
Do jutra, pa, pa.
Tak,
Kucu i Mitrix, oni we dwójkę byli.
22 już
Nie.
Ja nie byłem.